Duchu miłości wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu miłości wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa, Jezusa. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił je Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata. Wprowadź do Twoich komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język. Niech będzie poddany Tobie bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje są owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus. Moi kochani, idziemy dalej w nasze rozważania. Dziś wam nie pociągnę długo. Z 20 minut, później idziemy na procesję. Jesteśmy przy omawianiu pierwszej, moi drodzy, cechy modernizmu. Wczoraj kończyłem. Pierwsza cecha to krytyczna analiza i racjonalna demitologizacja Pisma Świętego. Dla modernistów Biblia jest ważnym zbiorem legend zredagowanych przez ludzi władzy, służących przekazaniu pewnego przesłania. Żeby to zrozumieć, nie miałem dziś wiele czasu, ale grzebnąłem, znalazłem to, co wam wczoraj zapowiedziałem.
Jest rok 1985. 19 czerwca. Jestem rocznym kapłanem, miesięcznym kapłanem. Miesięcznym kapłanem. Pełnym entuzjazmu, wiary, czyste wnętrze, nieskazitelny człowiek w wymiarze natury, wszystkiego. Wierzę, że jak będę wierzył i będę pracował w kościele, zyskam miliony ludzi, że współbracia aż się będą unosili z zachwytu, że będą pomagały. Nie przypuszczałem, że przede mną, moi drodzy, zmieni się ta rzeczywistość. Wiele zrozumiałem przez te lata. Mają krótkie zęby. Tu bo dzieci zgrzytają, jak pracujesz. Jak chcesz coś zrobić w kościele, to zęby się im aż iskrzą. Najlepiej, żebyś nic nie robił i poszedł w tango milonga. Wtedy mają spokój z tobą. Robotę ci dadzą, mają na ciebie haki, a ty siedzisz spokojnie, bo trzeba babę utrzymać, dzieci utrzymać. No i jakoś się żyje. Miesiąc jestem księdzem, a spotyka się wtedy komisja do spraw katolicka, watykańska z judaizmem, której przewodniczy kardynał Willebrands. Wydaje oficjalny dokument zatytułowany Dokumentacja uzupełniająca do poprawnego przedstawienia Żydów i judaizmu w przepowiadaniu i w katechezie pierwszego Kościoła. Chciałbym ją całą mieć. Ten dokument. W tekście tym autentyczność fragmentów Ewangelii, w których Pan Jezus nasz wyraża się zdecydowanie potępienie Żydów z powodu ich upartego niedowiarstwa, jest otwarcie negowana. Posłuchajcie, co nasz bohater kardynał Willebrands mówi. Ewangelie, stwierdza dokument, o którym mowa, są owocem długiej i skomplikowanej pracy redakcyjnej. Czyli Ducha Świętego nie było wtedy. Wiem, co robił. Opływał świat dookoła kajakiem po oceanach. Bił rekordy wspinania po szczytach. Prawdopodobnie był w galaktyce Beta X Kuba. 20 mil lat świetlnych, więc mu to zajęło tyle czasu, że na ziemi ludzie sami wszystko pisali i to im zajęło długie lata o skomplikowanej pracy.
Nie jest więc wykluczone, mówi nas mędrek modernista, że pewne wzmianki wiarygodne czy nieprzychylne, że miały za kontekst historyczny konflikt między rodzącym się Kościołem a społecznością żydowską. Że to nie mówił Pan Jezus czy święty Paweł, bo są bardzo ostre słowa. Musiałbym to zacytować, więc już nie chcę znowu gonić w teksty, ale znajdę pewne rzeczy szybciuśko. Więc dowiadujemy się, że to jest wynik konfliktu między pierwszym pokoleniem chrześcijan, a to mógł być z paru wieków, więc tak negatywnie jest w Piśmie Świętym o Żydach. Niektóre polemiki zwierciedlają stan stosunków pomiędzy Żydami a chrześcijanami w okresie znacznie późniejszym niż czasy Jezusa. Dzieci odkrywcze. Skąd to jest? Osservatore Romano, 24 czerwca 25, 1985. Tak więc stwierdza ten dokument, jeśli chodzi o przyszłość, lud Boży Starego i Nowego Przymierza zmierza ku pokrewnym celom, ku przyjściu lub powrotowi Mesjasza, chociaż dzieje się to z dwóch różnych punktów. Czyli Żydzi czekają na Mesjasza, a my czekamy na jego powrót. Rozumiecie? Jak to umią sprytnie zrobić. Tego tekstu nie znalazłem, ale w innym, moi drodzy, tekście znalazłem, że Wildebrandt powiedział, że możemy spokojnie z Ewangelii usunąć te teksty z Pisma Świętego, które tak negatywnie przedstawiają Żydów. Bo to jest redakcja. Nasz bohater zapomina, że Pismo Święte jest dziełem Boga, Ducha Świętego. Mówi o wysiłku ludzkim, bo w takim kierunku idzie, moi drodzy, modernizm. Dlatego nie znoszą świętego Pawła. Benedykt papież wprowadził rok świętego Pawła, no bo były tendencje usunięcia listów z kanonu świętego Pawła, no bo on jest super nietolerancyjny. O pedałach, o lesbijkach, o Żydach. Mówi do nich: zaparliście się świętego i sprawiedliwego, a wyparli się ułaskawienie dla zabójcy. Zabiliście, to jest Dzieła Apostolskich, dawcę życia, a Bóg wskrzesił go z martwych, czego my jesteśmy świadkami. Pokutujcie więc i nawróćcie się, gdyż grzechy wasze będą zgładzone. To jest trzeci chyba i czwarty rozdział Dzieł Apostolskich.
On jest kamieniem odrzuconym przez was budujących, tym, który stał się głowicą węgla. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, przez które moglibyśmy być zbawieni. Tak oto na waszych oczach po ludzku przedstawia się, moi drodzy, Pismo Święte. Szkoła modernistyczna, moi drodzy, poddaje wątpliwości istnienie Noego, Abrahama, Mojżesza, Dawida. Nawet cztery Ewangelie są kwestionowane za relacjonowanie cudów. Jakbym tu znalazł, no to może dojdę, bo w tym miejscu czy w innym czytałem. Na przykład, kiedy Jezus rozmnaża chleb i ryby, w rzeczywistości moderniści mówią, że jest to cud dzielenia się posiłkiem z innymi. Czyli USA armia, nasza spowiedzia, przyjechała z kuchniami i dała jeść biednym Polakom. To nie był cud, to się było dzieleniem posiłkiem. Wiecie, jaki diabeł jest tam ukryty w tym wszystkim? Naśladując domniemany naturalizm masoński, modernizm odrzuca wszystko, co naprawdę jest nadnaturalne. Dlatego w moim wychowaniu kleryckim już nie było przestrzeni łaski, że to Bóg działa. Łaską jesteśmy zbawieni. Z łaski możemy tu stać. Tego już nie było. My potrafimy przygotować kazanie, my wybudujemy kościół, my zapełnimy naszym mechanizmem psychosocjotechnicznym kościoły. Myśmy wtedy mieli pełne kościoły. To nam się wydawało, że teraz dopiero będą tłoki po tym mechanizmie. Co się stało? Wysprzątaliśmy w ciągu 35 lat większość ludzi z kościoła. Wiara padła. Nie wydarza się nic nadnaturalnie, co miałoby przy cudzie na przykład jedzenia zwiększyć ilość jedzenia. Zachęcam wszystkich do Marii Valtorty. Robiłem to z wami. Przeczytajcie, co tam się działo. Jak apostołom oczy gały wychodziły z orbity i jak rozdawali chleb, którego nie było w tej ilości w koszach. Były kawałeczki.
Według wyjaśnień modernisty fragment o Jezusie wypędzającym złe duchy jest symboliczną opowieścią o odzyskaniu spokoju psychicznego i przez ludzi niezrównoważonych. Jak wam pokażę naukę ostatnio 30 lat o piekle, to Kościoła katolickiego to piekła nie ma. Wy głupcy, po co wy na wszystkim świętych idziecie? Po co wy głupcy chowacie zmarłych, spalić i rozsypać? Jacy jesteście głupcy, że budujecie pomniki. Wedle nauki Kościoła wszystko jest w niebie. To jest, dzieci, przerażająca rzeczywistość, co zrobili moderniści. Więc Pan Jezus, jeśli wygania, moi drodzy, złe duchy wedle modernistów, zajmuje się ludźmi niezrównoważonymi, uspokaja ich stan psychiczny. Przy takiej koncepcji to znaczy, że nie ma diabła. Mnie uczono, że to Bóg Ojciec tak specjalnie sprawił, że było tylu ludzi chorych w Izraelu i opętanych. Żeby Pan Jezus mógł cuda czynić, bo tak to w ogóle na świecie nie jest, że tylu chorych nie ma i tylu opętanych nie ma. Mnie tak uczono 40 lat temu. A ciągle mi wpajano, że wszystko, co czytamy w Piśmie Świętym, to jest żydowska przesada. Jezus kroczący po wodzie to literackie ujęcie opisu Pana pokonującego problemy świata. Literackie. Tak samo odpowiedziano na bunt Żydów, kiedy papież Jan Paweł II wyniósł Katarzynę Emmerich na ołtarze. No bo tam jest boleśnie o Żydach. Najlepsi Żydzi są w czyśćcu. Ludzie sumienia. Oni, więc co im odpowiedział Rzym? Niech się nie denerwują, to nie jest realna opowieść, tylko literacka. Ja jak powiedziałem mocno o biskupie, arcybiskupie Życińskim, to mnie powiesili. Nie przyjęli mojego usprawiedliwienia, że to jest literacka wizja księdza Piotra. Jest poetą, następuje za Słowackim, Reymontem, stąd ma uniesienie.
To jest ciało moje, czyli cud Wielkiego Czwartku, ósmej mszy świętej, to właśnie prosi ich tylko o to, żeby o nim pamiętali. Z tego gruntu wyrósł protestant. Pamiątka, by o nim pamiętali. Chleb nie staje się niczym nadzwyczajnym. Wszystko ma naturalne wyjaśnienie u modernistów. Po drugie, cechą modernizmu jest sekularyzm i powszechne braterstwo. I chyba dziś mnie rozumiecie teraz. Jak was przygotowałem, przyniosę, jak na jutro zdążę, to jeszcze raz wam streszczę pastorowski, franciszkański kierunek nowego kościoła. Sekularyzm to jest, dzieci, nowy humanizm. Nowa, totalna świeckość. Wszystko w wymiarze formacyjnym i zewnętrznym Kościoła jest niepotrzebne, bo na początku Pan Bóg wyciągnął palec, nawet nie dotknął Adama, a ten otrzymał siłę i moc, jest dzieci tak naładowany, że se Adaś do dziś spokojnie radzi w świecie. Źródłem tej tezy jest obraz Michała Anioła z kaplicy Sykstyńskiej. Dziś już wiemy dobrze, że to jest burdel męski, namalowany, dom publiczny. Później ponakrywał te chusteczki Michał Anioł, bo taki ma wydźwięk ten obraz. Pastor Franciszek mówi, że jest to motywacja do nowego humanizmu. Czyli równać kościoły, wszystko, moi drodzy, niszczyć, burzyć. Ojciec Pio albo Jan, to będzie nie, w naszych orędziach Jan od Krzyża przestrzega nas. Kupujcie, dopóki możecie. Święte rzeczy umieszczajcie. Budujcie kapliczki, wszystko, bo przyjdzie czas, że to wszystko wyśmieją. Nie będzie możliwości gdziekolwiek kupić jakiegokolwiek świątka. Od 2 lat już prowadzę technologiczne zapatrywania na produkowanie naszej figurki Chrystusa Króla, 3 cm tego, co mamy z wieczernika, żeby była pamiątka po nas. Dzieci, same przeszkody. Dziś kolejne spotkanie, no bez nadziei, bo mi takie ceny mówią, że nie do przejścia.
A za chwilę nikt tego nie będzie robił. I to będzie wszystko wyśmiane. Powszechne braterstwo. Dostaliście wykładnię, moi drodzy, do rąk parę dni temu o braterstwie tej tak zwanej papieskiej encykliki. Czysto założenia modernistyczne. Jeśli by się kłócili tłumacze, to jest taki fragment encykliki, gdzie na polskie przetłumaczyli to inaczej, że pastor Franciszek jasno mówi, że musi powstać organizacja ponadświatowa kierująca nami. Jak na jutro nie zapomnę, to wam przyniosę dolarówkę, przyniosę encyklikę i wam pewne rzeczy pokażę, że to się dokonuje na naszych oczach. Drugą cechą modernizmu jest sekularyzm i powszechne, moi drodzy, braterstwo. Amen.